Julo za długo był zdrowy, więc co? Jedziemy do żłobka. Tak, Julo wraca, bawić się w kulkach, bawić się z kolegami, koleżankami, a ja go odwożę i już za chwilkę zabieram się na budowę. Co dzisiaj będę robił? To czas pokaże, bo ja jeszcze nie wiem. Ale jest sporo do roboty, więc kiedy ja bym tam nie pojechał, to zawsze sobie jakąś robotę znajdę. To jest najgorsze, że właśnie nie mam takiego, wiecie, rozplanowania. Dzisiaj robię to, kończę, robię jutro to. Po prostu e, robię, za co się wezmę, nie? Skończę jedno, coś tam podziubię drugie i tak, i tak w kółko. Tak więc dojechałem już na budowę i wiem, co dzisiaj będę robił. Dzisiaj składam rozdzielnicę. Mam już tu części przygotowane e, i będę ją składał. Czekam na mojego ziomeczka, takiego technicznego, który ogarnia takie rzeczy. Znaczy nie ogarnia rozdzielnic, ale ogarnia techniczne rzeczy, więc na pewno mnie wspomoże swoją profesjonalną ręką. Luksiu powiedział, prosta sprawa, troszkę trudniejsze niż... Nie, jak on... W ogóle jakie jaja. Cztery baterie mam do GoPro i każda miała ileś procent i za chwilkę się wyładowała. Nie wiem, czy to przez ten mróz, ale w środku jest nawet ciepło, więc nie powinno tak być. Trzeci raz tłumaczę, nie wiem, czy już się to nagrało. Luksiu powiedział, że składanie tej rozdzielnicy jest tak proste, jak składanie mebli z Ikei bez instrukcji. Zobaczymy. Tu mam instrukcję, więc może sobie poradzimy. I naprawdę, szczerze powiedziawszy, nie wiem, po co jest ta wielka tak rozdzielnica. To jest jedna część i jeszcze do niej dochodzi pół innej części. No tutaj instrukcja ma kilka stron i wygląda dość prosto i analogicznie. Po prostu część za częścią, później osadzić i powinno banglać. Pierwszy punkt instrukcji naprawdę jest analogiczny. Wystarczyło poskręcać kilka śrubek. Jeszcze nie doczekałem się Kuby na budowie, a już y, zakończyłem pierwszy punkt skręcania. Przechodzimy na stronę kolejną. Co tutaj nam napiszą? Przyklejamy plecy. Okej. Nie ma problemu. Zróbmy to. Plecy tutaj przykleja się na taśmę dwustronną. Jest ona już tutaj przyklejona. Dziwne troszkę. Tu niby są otwory, ale chyba się tego nie przykręca, bo nie ma czegoś takiego. Mimo wszystko ja polecam. Tu w ogóle nie ma tekstu na tej instrukcji, tutaj jest tylko, tylko rysunki. Czy elektrycy nie potrafią czytać? Tego w instrukcji nie ma, ale ja sobie to odtłuszczę i ogólnie przetrę. To mój t-shirt, ale nie przejmuję się tym. Dobra. Może po prostu elektrycy potrafią czytać pismo obrazkowe. Ja swojego czasu miałem uprawnienia sepowskie do tysiąca voltów, ale mi się skończyły. Za czasów technikum, bo ja uczyłem się w technikum elektronicznym. Była możliwość zrobienia sobie y, takiego kursu, zaliczenia egzaminu, więc też taki kurs i egzamin sobie zaliczyłem.
I tyle. To ma się trzymać serio na taśmie dwustronnej? Nie wiem, to kosztowało pięć tysięcy złotych, więc kurde, to powinno mieć takie taśma, to gówno jakieś jest. Gówno, moi drodzy. Oby się nie odkleiło. Dobra, obracamy z powrotem i przechodzimy na stronę kolejną. Drugą rozdzielnicę skręcamy analogicznie. No, miał Luksiu rację, że jest to proste i nawet prostsze niż meble, bo mamy już włożone śrubki. I tylko robimy taki zatrzask jakby. I te śrubki później przykręcamy już na gotowo. Później musimy tą dużą skręcić z tą małą i dopiero osadzić na ścianie. Dlatego to jest ważne, żeby to skręcać tak jakby na, na zewnątrz. Myślę, że jak Kuba przyjdzie, znaczy mówi, że będzie około jedenastej, to on nie, że jest spóźniony, tylko po prostu ja jestem tutaj od godziny ósmej. To myślę, że jak przyjdzie, to już będziemy ją po prostu osadzać. Nie wiem, czy otwór jest dobrej wielkości, bo wiem, że te wymiary się troszkę zmieniały. Zaraz będziemy, jak to skręcę całość, to będę mierzył, czy otworu nie trzeba będzie troszkę powiększyć. Złożone, masakra, ja cały czas nie wiem, dlaczego to jest takie duże. Przecież ja mam, ja będę miał tu dziesięć bezpieczników, ja mam tu chyba, nie wiem, sześć siedem obwodów, może dziesięć obwodów. To jest tutaj, tu się zmieści. Tu automatyka. Automatyki też mam chyba, nie wiem, z dziesięć tych, yy, tych modułów? dwanaście, już nie pamiętam dokładnie. Ale to ma... Matko jedyna, to jest takie wielkie. Dlaczego? Tu ma być ta szafa rack, no to na pewno. Tutaj w tym jakieś tam serwery, coś tam. Ale ile to zajmuje? No przecież nie wiem, czy to nie jest aż tak bardzo z nadmiarem wzięte. Patrzcie, za tą blachę tutaj, co się mieści, pięć tysięcy złotych. Czy nawet, nie wiem, pięć tysięcy siedemset, czy cztery tysiące siedemset, już nie pamiętam. Głowa boli. I to jest puste w ogóle, to jest to i, i, i drzwi, nie? Masakra. Wiecie, co jest najgorsze? To jest najgorsze, że jak będę miał auto w garażu, co nie wiem, czy będzie się zdarzało, ale jak będę miał, i strzeli prąd, to ja będę musiał wyjechać <laughs> samochodem w ogóle po ciemku, żeby, żeby tu, tu otworzyć tą szafę w ogóle, bo ona się nie otworzy, jak będzie, będzie auto w garażu. Rozdzielnica skręcona, to teraz czas na osadzenie. Kuby dalej nie ma, ale wierzę, że przyjedzie, bo sam tego nie osadzę. Miejsce już lekko ogarnąłem. Za chwilkę trzeba będzie uprzątnąć te wszystkie przewody, wyciąć tam dziurę w rozdzielnicy, osadzić ją, przykręcić, zapiankować, no i, i podłączać.
Dalej nie ma Kuby. Nieważne. Przytargałem sobie sam tą rozdzielnicę tutaj i powoli będę przepuszczał te górne przewody otworem, który tutaj wyciąłem diaksem, do rozdzielnicy. Później ją zamontujemy i dopiero na potem będę, na potem, na potem, dopiero z dołu do góry. Czekam na niego cały czas. Kuba przyszedł, aktualnie nie mamy prądu, a Kuba to jest człowiek, który pomagał mi osadzać ościeżnicę zlicowaną i teraz pomaga mi osadzać drzwi, również zlicowane.
Kurde, ładnie wyszły. Równiutko.
No, ładnie, ładnie obrobiłem.
No, pięknie.
A ktoś pisał, to co ty, nie że przed obrobieniem nie zamontowałeś tych drzwi do sprawdzenia? Ja mówię, w sumie nie. <laughs>
No, kto nie ryzykuje, szampana nie pije.
No.
No, ryzyko, ale...
Ryzyko było, ale osadziliśmy, mamy klameczki. Zobaczymy, jak to się...
Drobna regulacja.
Kurczę, ale, ale jak jeszcze trzeba chyba je co, pomalować taką też, nie?
No tak, no to tu masz te nie malowalne.
No, no trzeba pomalować taką strukturą, żeby to było, wiesz.
No.
Ale wygląda to...
Żeby było ukryte.
Ale wygląda to naprawdę sztos.
No, fajne są.
Wiercimy teraz otwory na klamki. Był taki specjalny tutaj szablon, żeby to wywiercić, więc sobie z niego skorzystaliśmy. To cały czas czekamy na stolarza oczywiście, bo jak go nie było, tak nie ma. Miejsce na szafy są, proszę bardzo, tutaj. Miejsce na szafy, yy, na buty też jest. Można, można, oczywiście, że można zamontować, no ale jak widać po prostu się człowiekowi yy, nie spieszy. No, no my czekamy, my czekamy, bo już buty byśmy mogli odłożyć. Też tak uważasz, nie?
Pewnie, że tak. A jeden w butach po domu chodzić.
Do Jakuba zadzwoniłem, mówię, to trzeba... No właśnie, ja mówię do Jakuba, trzeba, trzeba rozdzielnicę zamontować drzwi. On mówi, jestem, jutro jestem, przyjeżdżam. Zostawił wszystko.
I montuję drzwi zamiast rozdzielnicy.
No i montuje drzwi zamiast rozdzielnicy, ale to tylko dlatego, że przez chwilę nie mieliśmy prądu, żeby przyciąć jedną rzecz, ale prąd już wrócił, więc za chwilkę montujemy klamkę i wracamy do tej rozdzielnicy.
Uhuhu. No ale drzwi mogę otworzyć?
No delikatnie można.
Możesz.
Wow! Tylko trzeba je pomalować, nie?
No to wiesz, wałek i maj.
Yy, byłam w twoim domu wtedy, wiesz, tak?
Kurde.
Mogę wam zostawić tu Witka? I zaraz po niego przyjadę, co? Żebym go nie wynosiła i wynosiła.
No dobra.
Gdzie masz kluczyki?
W to wybudzam. Kurde, a tu ten bolec, a tam...
Ale ładnie wygląda.
Szafa powoli jest już wystabilizowana, ustabilizowana i przykręcana. Producent nie przewidział w ogóle żadnej możliwości przykręcenia szafy do ściany, nie ma żadnych kotew, kotw ani niczego podobnego. Musimy nawiercać ją i dopiero przywiercać do ściany. Później będziemy, jak będzie już ustabilizowana, pianować. Ale tej piany tam wejdzie ho, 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 jeszcze trochę. Zobaczcie, jakie tu są szczeliny i miejsce. Rozdzielnica prawie że przykręcona, zapianowana. Dwie puszki piany wleciały, nawet nie widać, że gdzieś się tam schowały. Ledwo co. Ale jest stabilna. Jest stabilna?
Jest. Prawie.
O kurde. <laughs> Prawie stabilna. No to była przed chwilą. Tam jakiś kołek właśnie ci wypadł, to go włóż i będzie stabilna. Powiedziałem sobie tak, o, będzie rozdzielnica, będzie porządek z przewodami, a jest rozdzielnica po prostu. I, i...
<laughs> Burdel taki sam.
Burdel taki sam, ale spokojnie. Jak to schowam do rozdzielnicy, to już się troszkę uspokoi. Brawa dla pana Jakuba za pomoc. Nie widać go, ale był w akcji. Spóźnił się godzinę, ale nieważne. I teraz tak, rozdzielnica gotowa, to znaczy skrzynia. Trzeba ją uzbroić. Ja na razie uzbrałem się w cierpliwość i czekam na dobrych ludzi, <laughs> którzy, którzy ją przyjadą uzbroić. Myślę, że niebawem to nastanie, ale jest jeszcze tyle pracy dookoła, że nie spieszy się aż tak. Malowanko następne będzie już w kolorze, bo na razie ściany są białe. No więc trzeba to podokańczać. Dobrze odpowiadam.
Tak.
Zrób wszystkim zdjęcie.
Tak.
No.
Wuju, wuju. Lody tutaj. Lody. Jo, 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 jo.
Yo, yo, yo.
Jo, jo, jo.
Ala.
Hejka.
Ja, eka.
Później podjedziemy do areny odbić.
Tata, dzitek.
A czym? Na piechotę?
Tam. Bloko.
No.
Ja, tutaj.
Ładuję teraz na telefon.
Tutaj jadę.
Się ładuje, tak?
Tutaj.
To tutaj sobie.
Nie tutaj, nie tu, tu.
I...
Tam trochę.
Ale tam chyba informatyczne kompi, co?
Moja.
Ja na elektronikę chodziłem akurat.
I tam. Di.
No, Juluś, chodź tutaj.
Ale to chyba ciężkie, co?
Tam by.
A, dziadostwo takiego. Juluś, chodź tutaj.
Bo teraz jest głupio, bo on musi wybrać trzy szkoły aż.
Nie. Tik. Lipa.
Musi?
Tik.
No, musisz wybrać trzy szkoły i jedną jakby.